Letni obóz konny dla dzieci, jak wiele innych, bo dzieci bardzo lubią konie. A co to jest, czy raczej kto to jest?
Dobrý den, děcka.
Dzień dobry, dzieci. Ponieważ jesteście na obozie konnym w ułańskiej stajni,
Jelikož jste na táboře u koní v Ulánské stáji, proto jsem vám přijel předvést a ukázat, jak vypadá hulánská jízda, což byla součást lehké rakouské jízdy v době Napoleona.
dlatego też przyjechaliśmy przedstawić i pokazać wam, jak wygląda ułańska jazda, która jest częścią jazdy lekkiej, austriackiej z czasów Napoleona.
Ułani pojawili się w armii austriackiej po przyłączeniu części terenu Polski pod koniec XVIII wieku.
Byli jsme součást rakouské lehké kavalerie, kde s náma jezdili do bitev ještě husaři a kyrysníci a dragoni, už byla těžká jízda.
Byliśmy częścią lekkiej kawalerii austriackiej, gdzie razem z nami do walki dołączyli jeszcze husarzy, kirasjerzy i dragoni. To już była ciężka jazda.
Klub pasjonatów historii z Klimkowic liczy 12 członków. Ci najstarsi są najbardziej aktywni.
Hulánů jsme vybrali si proto, že to patří do tohohle regionu Slezska.
Wybraliśmy ułanów dlatego, że są związani z tym regionem, ze Śląskiem.
Je nám to obrovsky blízké.
Są nam bardzo bliscy.
Navazuje to i na kamarády tady z Polska, kteří tenkrát v těch hulánech sloužili, dokonce byly pluky.
Wiąże się to z przyjaciółmi tutaj, z Polski, którzy wtedy służyli w ułanach. Nawet istniały pułki ułańskie, gdzie oficjalnie używano języka polskiego.
Byly některé čísla hulanských pluků, kde byla řeč polská.
Wydawało się nam, że lepiej utworzyć tutaj regiment ułanów ze Śląska niż regiment huzarów gdzieś spod Budapesztu.
Se nám zdalo lepší udělat hulánský regiment tady ze Slezska, než husarský regiment někde od Budapeště.
Obaj panowie są oczywiście wspaniałymi jeźdźcami i wielbicielami koni, choć służba koni w wojsku wiązała się z ogromnym ryzykiem. Szacuje się, że pod Waterloo padło około 6000 koni, a pod Austerlitz 3000. Właśnie tam wystawiono im pomnik.
A nechali jsme postavit pomník těmto padlým koním, protože pomníky mají všichni vojáci, ale koně ušlechtilé zvířata ani jeden.
Postawiliśmy pomnik koniom, które padły w bitwie, ponieważ wszyscy żołnierze mają pomniki, a konie, szlachetne zwierzęta, ani jednego.
Tato uniforma byla z roku 1888 a nosila se v podstatě takto až do roku 1918, kdy vlastně skončila první světová válka a hulánské regimenty jako takové byly zrušeny.
Ten mundur pochodzi z 1888 roku i w zasadzie był noszony aż do 1918, kiedy zakończyła się pierwsza wojna światowa, a regimenty ułańskie zostały zlikwidowane.
To jest czapka raczej do spotkań towarzyskich.
Tohle je čapka spíš do společnosti. Tady jsou klasické čepice bojové.
Tutaj są klasyczne czapki bitewne. Także ja wracałem dzisiaj ze spotkania, ty z bitwy, a ja z bitwy.
Takže já jsem se vracel ze společnosti, ty z války. Tady máme klasického vojáka, který doplňoval naše eskadrony těch číslo 154.
Tutaj mamy klasycznego żołnierza, który służył w takim 150-osobowym szwadronie.
Na sobě má
Ma ze sobą karabin, klasyczny Mannlicher 1795,
už karabinu, je to klasický Mannlicher, 1795, pětirana, k tomu má
pięciostrzałowy. Do tego futerał na naboje, w którym ma zapas naboi oraz bagnet.
patron tašku, v tom jsou náboje, už v páskách a bodák.
No i oczywiście normalna wojskowa furażerka.
Samozřejmě má normální lodičku vojenskou.
My chceme tento regiment samozřejmě dostat do nějakých ještě dalších generací, aby to pokračovalo, ale máme s tím velký problém, protože bohužel u mladých lidí o to není zájem.
Chcemy zachować ten regiment dla przyszłych pokoleń, ale mamy problem, ponieważ młodych ludzi to nie interesuje. Nie mamy naśladowców. Na szczęście kolega Vlastik ma wnuka, który skończył 19 lat, no i jego interesuje historia.
Nemáme pokračovatele, naštěstí tady kolega Vlastík má vnuka, který má 19 let a ta historie vlastně nějak ho baví, asi po dědovi nějaké geny získal.
Chyba odziedziczył jakieś geny po dziadku.
Já to hlavně celkově obdivuju a určitě to musí být, a je to zážitek tady tohleto dělat.
Ja to głównie podziwiam i z pewnością to jest ogromne przeżycie. Zwłaszcza że człowiek nie widzi tego na co dzień, a każdy może tego spróbować.
Je to hlavně věc, kterou člověk jen tak nevidí, jo, nikdo nemůže si to vyzkoušet.
Vlastimil Dostalik jest nie tylko dobrym jeźdźcem z ułańskim sercem, chociaż jego dziadek był dragonem. Ma również złote ułańskie ręce. Produkuje broń i różne dodatki także dla innych pasjonatów odgrywających rolę żołnierzy.
Já jsem kdysi dělal i restaurátora v muzeu, nejen zbraní, jo?
Kiedyś pracowałem jako kustosz w muzeum, nie tylko broni, przez jakiś czas studiowałem również w szkole artystycznej.
Takže jsem se jako studoval jsem chvíli i nějakou uměleckou školu. A tak jsem se prostě dostal k různým dílnám a v prvé řadě jsem koukal na ruce.
W ten sposób miałem dostęp do różnych warsztatów i w pierwszym rzędzie patrzyłem rzemieślnikom na ręce.
Čili já jsem to know-how se snažil získat u starých mistrů, kteří dneska už opravdu nejsou.
Starałem się jak najwięcej dowiedzieć od starych mistrzów, których dzisiaj praktycznie już nie ma. Głównie rymarzy, produkujących siodła, płatnerzy i kowali.
Ať to byli brašnáři, sedláři, výrobci zbraní palných, sečník, kováři.
Najważniejszą rzeczą w tym wszystkim jest, żeby zrozumieć materiał, zrozumieć technologię, a potem to już była metoda prób i błędów.
Čili v prvé řadě je důležité pochopit materiál, pochopit technologii, no a pak to byla otázka zkouška, omyl. Nejlepší je věc držet v ruce jako originál.
Trzymać w rękach oryginał to niezapomniane przeżycie.
Takže se snažil půjčit originál z muzeí nebo od sběratelů a podle toho originálu nasát technologii výroby a udělat tuhle věc.
Zawsze starałem się pożyczać oryginały z muzeum lub od kolekcjonerów i według takiego oryginału próbować kopiować technologię produkcji, no i wykonać tę rzecz, na przykład szablę, pistolet, uzdę, futerał, tak jak ona rzeczywiście wyglądała kiedyś.
To znamená i šabli, i pušku, uzdění, patron tašky, čáka.
Österreichische Kavallerie, nach meiner Kommando! Tak, Marsch, Marsch!